Siema, siema YouTube. Stwierdziłem, że nagram się trochę z porannego spaceru, tak żeby jakąkolwiek wartość merytoryczną też pozatreningową ten materiał miał, który będziecie za chwilę oglądali.
Artlist.io.
To będzie materiał, na którym Adriano prowadzi mój trening, jest moim coachem. Kazałem mu przygotować plan. On ten plan przygotował i będzie mnie uczył robić plecy. Ogólnie jakbym się jąkał albo przekręcał słowa, to wybaczcie mi, ale jestem zniszczony.
Music licensing reimagined.
Mój sen ostatnimi czasy jest bardzo, bardzo słaby. Wybudzam się, nie mogę zasnąć. Niby w łóżku jestem po 7-8 godzin, no ale tego snu tak naprawdę jest mega mało. I co chciałem powiedzieć? Robię kroki poranne. No i taka myśl, bo ludzie nie wiedzą, nie odróżniają, co to są kroki, co to jest cardio, co jest lepsze.
Artlist.io.
Tutaj nie ma co jest lepsze, tylko obie rzeczy to jest narzędzie. I tutaj podam po prostu przykład. Mamy dwie osoby, powiedzmy, tak jak się utarło, że jedna osoba to może jeść tak dużo, a druga osoba to powącha czekoladę i ona przytyje.
Music licensing reimagined.
No i no nie jest tak niestety. To jest taka wymówka tych grubasków, co po prostu mało się ruszają, a dużo jedzą. I przykładowo mamy dwie takie same osoby, 60 km, 60 dziewczyny. No i wyobraźcie sobie, że to takie genetyczne czy ogólnie różnice, jakie mogą być w zapotrzebowaniu kalorycznym dwóch identycznych osób, nawet nie wiem, bliźniaków, to jest maksymalnie 10%, czyli jedna osoba może mieć 2200 kalorii, podstawową przemianę materii, a druga może mieć na przykład 2000.
Artlist.io.
I to jest taka różnica. Co robi największą różnicę, to jest właśnie aktywność fizyczna. I tutaj przykładowo jest koleżanka właśnie, która cały czas jest na diecie i waży też 60 kilo, ale musi się pilnować, cały czas musi liczyć kalorie.
Music licensing reimagined.
A jest ta druga koleżanka, co waży tyle samo, a ona sobie zjada kebaba 3 razy w tygodniu na przykład. No i jak to jest? No i tutaj właśnie jest zasługa tych kroków. Powiedzmy, że ta pierwsza robi 5000 kroków, a ta druga robi 20 000 kroków, bo ma pracę fizyczną. Różnica między tymi dwoma osobami to będzie około, można liczyć, 30-25 kalorii na 1000 kroków zrobionych. 15 tysięcy razy 25 No to szybko licząc, to jest 375 kalorii chyba, a 15 tysięcy razy 30 kalorii, no to to będzie 450 kalorii.
Artlist.io.
Zobaczcie, jaka tu się robi różnica już w zapotrzebowaniu kalorycznym. Także świetną wymówką jest takie mówienie, że ty masz łatwiej i tak dalej.
Music licensing reimagined.
To nie jest tak, że jest łatwiej, to są po prostu ludzie mają różne warunki, różne warunki pracy, różne style życia i tak dalej. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym powiedzieć, to jak ludzie na przykład robią dużo cardio, ale też to cardio nie działa tak na nich. No nie działa, no jeżeli liczymy wyjście po zakupy do Biedronki już jako naszą pulę cardio, no to jak to ma nam działać, jak to są po prostu kroki.
Artlist.io.
Cardio to jest narzędzie, które jakby wykonujemy powiedzmy na jakimkolwiek sprzęcie. Może to być marsz, tylko niech to będzie marsz, w którym nasze tętno wynosi powiedzmy między 120 a 140. Im młodsi jesteśmy, tym to tętno powinno być wyższe.
Music licensing reimagined.
I tak samo kolejna rzecz. Ktoś ma rozpisane godzinę cardio dziennie i 10 tysięcy kroków. No to nie robimy tak cwaniacko, że wsiadamy na rowerek, trzymamy przez cały czas telefon w ręku, no i już kręcąc tą godzinę cardio na rowerku, my mamy 2000, 2500 kroków zrobione. Nie dublujemy sobie aktywności, tylko tutaj trzeba sprawiedliwie albo podczas cardio ściągnąć zegarek, albo ten telefon odłożyć, tak żeby te aktywności się podwójnie nie naliczały.
Artlist.io.
No to tak wstępem coś Wam fajnego myślę, że przekazałem. Teraz co, dreptam dalej. Za 2,5 godzinki trening, potem psycholog. Chodzę do psychologa.
Music licensing reimagined.
Tak niekoniecznie z powodu tego, że mam problemy, bardziej z powodu takiego, że chcę progresować na każdej płaszczyźnie, a także na płaszczyźnie takiej mentalnej. I to będzie moja chyba piąta lub szósta wizyta. Sporo pieniędzy też na to idzie, nie ukrywam, ale w ostatnim czasie notuję progres życiowy, uważam, największy w życiu. Więc
Artlist.io.
tak też jako dodatek Wam powiem. Także lecimy za chwilę z treningiem i zostawcie łapeczkę, subskrypcję i komentarz. No i dobra, siema YouTube. Lecimy z treningiem, który został zlecony do zaplanowania mojemu przyjacielowi Adrianu Arka z Włoch.
Artlist.io.
Bardzo się ucieszył, że ma taką możliwość. Poczuł się odpowiedzialny za to wszystko, co mnie też bardzo ucieszyło, bo podszedł do tego poważnie, wszystko ładnie rozpisał w Wordzie. Zrobiło to wrażenie na mnie. Ogólnie powiedziałem po prostu, że chciałbym nagrać taki odcinek, że Adriano jest moim coachem i uczy mnie trenować plecy.
Music licensing reimagined.
No jak każdy wie, kto mnie obserwuje, z tymi plecami gdzieś ja mam problem. No i tutaj sobie te plecy potrenowaliśmy. Powiedziałem, że możemy tam zrobić jeszcze jakieś dodatki i tak też zrobiliśmy. No i tu pierwszym ćwiczeniem, którym uraczył mnie Adriano, było ćwiczenie, którego nigdy w życiu nie robiłem, które nazywa się Kelson Shrug with Dumbbells, Chest Supported Kelson Shrug, coś takiego. No i to miało tutaj nam za zadanie zaaktywować mięsień czworoboczny, który później chcieliśmy też trochę mocniej bodźcować.
Artlist.io.
W niektórych ćwiczeniach po prostu chcieliśmy mniej pracować najszerszym, co później wytłumaczę, a troszeczkę bardziej tym czworobocznym. No i po tej aktywacji, której zrobiliśmy dwie serie w zakresach 12-15 ruchów, Adriano postawił na podciąganie.
Music licensing reimagined.
Zapytałem się go dlaczego, a on mi powiedział, że dlatego, że ty bardzo lubisz podciąganie, to chciałem, żebyśmy chociaż zaczęli tak jak lubisz. No to zaczynamy tak jak lubię, czyli podciąganie nachwytem z gumą oporową. Co możecie tu zauważyć, Adriano robi to ćwiczenie bardziej w szerszym rozstawie dłoni na drążku, co zbodźcuje bardziej jego mięśnie obłe.
Artlist.io.
Ja robię to wężej, węziej, co bardziej zbodźcuje moje najszersze grzbiety. A to jest po prostu kwestia, kto na czym chce się bardziej skupić i jakby no nie ma, że ta wersja jest bardziej prawidłowa, a ta jest gorsza, nie?
Music licensing reimagined.
Po prostu co chcecie, to sobie tutaj angażujecie. A tutaj jeszcze kadr od tyłu. Adriano pracuje bardzo nad tym, żeby te materiały gdzieś też wyglądały. Niestety, ale ten film, który teraz oglądacie, to prawdopodobnie już na długi okres czasu ostatni, który nagrałem z Adriano. A nasze drogi się rozeszły. Adriano został w Bydgoszczy. Ja już w Bydgoszczy nie mieszkam. Także no po prostu pożegnaliśmy się. Przykro nam obu, bo naprawdę dobrze nam się trenowało.
Artlist.io.
Adriano dostał ode mnie w prezencie paczkę suplementów za to, jak bardzo mi pomagał w właśnie nagrywkach, w treningu, no i po prostu, że był takim moim towarzyszem.
No i lecimy dalej.
Music licensing reimagined.
Tutaj nasza ulubiona maszyna. No i co tutaj Adriano mi zalecił tego dnia, że mam nie rozciągnąć całych tutaj pleców, od razu nie wyłożyć się na tej maszynie i nie pracować tutaj latsami, czyli tutaj najszerszym grzbietu tak mocno, tylko troszeczkę bardziej się wyprostować, troszkę bardziej robić squeeze, czyli takie ściśnięcie w obrębie pomiędzy łopatkami, czyli tam, gdzie mamy ten mięsień czworoboczny.
Artlist.io.
Tutaj forma Adriano jest jeszcze bardziej, jak możecie zobaczyć, targetowana na ten czworoboczny. On to robi po swojemu, jak najbardziej prawidłowo, ma to wyuczone. On ogólnie bardzo trafia po prostu tymi swoimi nawet wskazówkami.
Music licensing reimagined.
On potrafi diametralnie zmienić po prostu czucie w jakimkolwiek ćwiczeniu. Ma po prostu taki dryg do tego. Już pewnie to mówiłem nieraz, no ale powtórzę to. To jest naprawdę ogarnięty chłopak. No, ogólnie to powiem tak, po tym treningu, który zrobiłem właśnie z nim, to nie pamiętam, żebym miał w tym miejscu pleców taki, w cudzysłowie, zakwas, takie domsy, nie?
Artlist.io.
Czyli ten delayed, no tam opóźnioną po prostu obolałość mięśniową. Po polsku to przetłumaczymy. No tutaj kolejny seria Adriano. Adriano tutaj pasków sobie nie wiąże, tylko old schoolowo urywa kawałek papieru i żeby mu się nie ślizgała rączka, robi to z papierem.
Music licensing reimagined.
I powoli przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, w którym dostałem zalecenie no partial reps. Mam robić tylko do upadku, a już nie robić więcej. Czy tutaj Adrian zaopiekował się, żeby mi pozostało więcej siły na po prostu kolejne ćwiczenia, których jeszcze było tego dnia sporo.
Artlist.io.
Wiosłowanie nachwytem, klasyka. Absolutnie klasyczne ćwiczenie, absolutnie przydatne i efektywne. Także zaczęliśmy trochę od tyłu. Zaczęliśmy najpierw od izolacji, teraz robimy złożone.
Artlist.io.
No ale taki był plan, taki był zamysł. Tutaj nie dyskutowałem, tylko się słuchałem mojego coacha. No ale i tak jak zobaczycie tutaj nie robiłem już takich ruchów właśnie w swoim stylu, tylko tak jak się seria skończyła, to godnie odłożyłem sztangę.
Music licensing reimagined.
I na tym się skończyło. Tutaj pamiętajcie po prostu, żeby być mocno pochylonym, nie róbcie tego w pionie, bo to jest dramat. Nie? Będziecie mieli rozwinięte te kaptury nad wymiar, a plecy będą płaskie, jak moje. Także bójcie się. Tu Adriano w tym ćwiczeniu kazał prowadzić te łokcie dalej od ciała. Nie kazał brać tych łokci aż tak mocno do tułowia, tylko kazał troszeczkę jakby zdystansować. Powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo dobrze czułem tutaj najszersze grzbietu.
Artlist.io.
Taka troszeczkę odmiana dla mnie. Ogólnie mieliśmy robić V-grip, ściąganie, no ale Adriano w ostatniej chwili powiedział, że ma jednak lepszy pomysł i że zrobimy to oddzielnymi linkami.
Music licensing reimagined.
Ogólnie też mega ten wyciąg oddzielnymi linkami, jak on by był na każdej siłowni, to byłbym najszczęśliwszym człowiekiem. Bo tak jak tutaj na tej siłowni miałem właśnie 3 maszyny aż na dwugłowe uda i od marca na nich pracowałem, to te dwugłowe uda to naprawdę wybuchły, nie? W tym roku. I no fajnie byłoby mieć tak wyposażoną siłownię. A tutaj narciarz, robiliśmy tylko jedną serię narciarza, czyli taki powiedzmy lat stretch na sam koniec treningu.
Artlist.io.
To już mówiłem, że to jest moje jedno z ulubionych ćwiczeń i że lubię to robić na sam koniec.
Music licensing reimagined.
I tutaj jest ćwiczenie, które powiedziałem, że Adriano, dawaj dogramy jeszcze takie jedno, jako ciekawostka. Jak macie słaby kaptur, rzeczywiście chcielibyście się na nim skupić. Na koniec treningu już nie bardzo macie siłę zakładać dużo krążków na sztangę, albo wam się nie chce. No to wchodzimy sobie do wyciągu, skupiamy się. Mind Muscle Connection, stos prawie na maksa, no i staramy się pracować tutaj tym górnym czworobocznym. Jak widzicie, pracuję i naprawdę da się odczuć 3 takie seryjki i bo Adriano robił to pierwszy raz ogólnie i mu się też bardzo, bardzo mu się spodobało.
Artlist.io.
W końcu ja coś mu pokazałem, a nie on mi. <laughs> Bo tak zazwyczaj to on mi pokazuje te wszystkie niuanse i nowe ćwiczenia szalone. No, także będzie sobie wykonywał. Teraz będzie chwila przerwy na reklamę.
Music licensing reimagined.
Cześć, jeśli podoba Ci się content, który tworzę i chcesz bezpośrednio mnie wesprzeć, zachęcam do skorzystania z kodów rabatowych na stronie Strefa Supli na markę Human Protect dostaniecie 15% zniżki z kodem lewus, dostaniecie tam prozdrowotne suplementy, witaminy omega-3, D3, Kleiki ryżowe oraz izolaty, koncentraty białka, a także wiele innych rzeczy. Bądź na stronie propeptydy.pl, gdzie dostaniecie hormon wzrostu, BPC 157, GHKCU, który poprawia jakość skóry, melanotan, który poprawia opaleniznę, czy na przykład minoxidil i RU, który poprawia zarost.
Artlist.io.
No i witam Was po reklamie. Plecy zostały zakończone. Zaczynamy boczny akton barku. Tak Adriano wymyślił i tak zaczynamy.
Music licensing reimagined.
Moje ostatnie top ćwiczenie na boczny akton, które pokazuje oczywiście Adriano. Ustawił mnie ładnie i wchodzi jak złoto. Ten boczny akton tutaj to naprawdę ja ostatnio zrobiłem dwie serie. Miałem tak napompowane, jakbym zrobił, nie wiem, 5 serii trzech różnych ćwiczeń, nie? Także mega, mega na plus. I też jeżeli macie regulowany wyciąg, to spróbujcie sobie, dajcie mi znać, czy na Insta możecie mi dać znać, czy możecie mi napisać w komentarzu, jak wam to weszło, nie?
Artlist.io.
Ale jest naprawdę petarda to ćwiczenie. I jeżeli ktoś tam będzie chciał mi napisać właśnie w komentarzu, żebym sobie kupił te takie, jak dziewczyny robią lifty na przykład, że nie trzeba nic trzymać w dłoni, no to ja próbowałem tak robić, ale to po prostu jest, mi się źle tak robi.
Music licensing reimagined.
Ja muszę mieć w ręku właśnie uchwyt i wtedy czuję najlepiej. Jak nie mam nic w ręku, tylko jakby na nadgarstku jest zawieszone, to po prostu będzie mi to trzymało, to ja nie czuję wtedy tego bocznego aktonu barku w taki sposób. Znaczy ta opcja jakby nie jest dla mnie, chociaż wiem, że 90% ludzi jednak będzie za tamtą opcją. Zobaczcie na upadek mięśniowy u Adriana.
Artlist.io.
Tak właśnie się rozrasta barki. No i tu kolejne crazy thing from Adriano, IFBB Pro Coach.
Artlist.io.
No powiem Wam, że może to wyglądać dość nietypowo, ale tutaj też musicie spróbować. No i niby to też jest ćwiczenie jednorącz, tak jak robiliśmy wcześniej. No i niby to wcześniejsze też jest jakby lepsze, bo mamy to stałe napięcie mięśniowe.
Music licensing reimagined.
Tutaj tego stałego napięcia nie ma, no bo jak hantel jest na dole, no to ten mięsień nie jest napięty. Ale spróbujcie tej kombinacji. I też no nie jest tak, że w planie musimy wszystko wybierać na tych linkach, bo przecież mamy te stałe napięcie. No nie jest tak. Warto jakby mieć tam pojęcie w doborze tych ćwiczeń, ale też no nie szalejmy. No jakbyśmy mieli wybierać na każde najlepsze ćwiczenie pod względem naukowym, no to hantle by leżały nieużywane.
Artlist.io.
Nie? Także no, nie szalejmy na tym punkcie. Naprawdę fajna opcja. Ciężko mi było się ustawić, Adriano, jak widzicie, też robi to troszeczkę inaczej, ale Adriano, ja rzadko go poprawiam.
Music licensing reimagined.
Ja widzę po prostu, że on umie wyczuć i umie pracować. Raczej częściej on mnie poprawia, tak gdzieś 2 centymetry przystawi mi ramię, coś i ja od razu absolutnie całkowicie lepiej dany ruch czuję. Ogólnie jest godzina 5:46, a ja nagrywam ten voiceover z 5 do 4.
Artlist.io.
Kolejne ćwiczenie. Jeżeli nie macie sensownej maszyny na biceps na waszej siłowni, to powiem wam szczerze, że na tej mojej, mimo że tam jest za mną taka maszyna, co wygląda petarda,
Music licensing reimagined.
no to nie ma, nie? I to też pokazał mi Adriano i jest 100 razy lepiej. A i w ogóle tutaj jeszcze mnie podpuścił, wziąłem 17 na biceps, to już w ogóle on mi tak napuchł, że nigdy tak chyba nie miałem, bo zawsze wiadomo, że 12 maksymalnie. 12 to jest mój ciężar na biceps i zawsze pompuję dwunastkami. Adriano sobie stwierdził, że zrobi z supinacją. Podkreślam supinacją, nie suplinacją, jak to bardzo duża część ludzi mówi, wypowiada.
Artlist.io.
No i tu przeszliśmy do drugiego ruchu na biceps. Adriano kazał się trochę odchylić w tył, nie stać jak najbliżej wyciągu.
Music licensing reimagined.
Wchodzi, wchodzi. Prostota. Zawsze jak wybieracie sobie ćwiczenia na biceps, to róbcie to, co jest dla Was najwygodniejsze i to, gdzie najłatwiej osiągnąć jest Wam upadek mięśniowy. Nie kombinujcie w tej kwestii. Są dwie najważniejsze rzeczy, żeby być bezpiecznym, wygodnie i do upadku mięśniowego, żeby było łatwo dojść.
Artlist.io.
Adriano już 70 kg waży. Także około 6 kg więcej niż tak 2,5 miesiąca temu.
Music licensing reimagined.
Kiedyś mi wysłał swój jadłospis, to było tam bardzo dużo oliwy z oliwek, oliwek, że to jest prawdziwy Włoch. Nie zmyślam.
To ćwiczenie Wam się spodoba. Spróbujcie. Wchodzi jak złoto. I tutaj również spójrzcie, że puszczam po prostu ten staw barkowy w tył, łokieć, niech on sobie tam idzie.
Artlist.io.
Niech ta głowa długa tutaj też pracuje. Jak rozwiniecie głowę długą, to po prostu będziecie mieli taką podkowę na tricepsie jak ja. Wystarczy mnie posłuchać.
Music licensing reimagined.
Dla Adriano, za chwilę zobaczycie. Ten wyciąg jest troszeczkę za wysoko. My go nie przestawiliśmy po mojej serii, przez co ten ruch troszeczkę jest prowadzony. To go ciągnie po prostu w górę. Powinno go ciągnąć w tył zamiast w górę. Także zwróćcie na to uwagę, żeby tego błędu nie popełnić ewentualnie u siebie.
Artlist.io.
I powoli zbliżamy się do końca tego treningu. Możecie dać mi znać w komentarzach, czy Wam się to podobało.
Artlist.io.
Tak samo przypominam, że można wysyłać pomysły po prostu na odcinki. Ja postaram się w jakiś sposób taki, który będzie wartościowy, nagrać to, co sobie zażyczycie. Oczywiście, jeżeli będzie potencjał na dany temat. Nie?
Music licensing reimagined.
Cheat day'a, czy tam jakiś 5000 kalorii challenge, czy 10 000, to nie u mnie. Ja takich rzeczy nie będę nagrywał. Chociaż na pewno takie coś miałoby dużą oglądalność. Ale szczerze powiem, że tak na jednym posiedzeniu 5000 kalorii to nawet bym nie zjadł. I tutaj co, no Adriano nie mógł mnie wypuścić do domu, bo już trening był skończony bez wykonania ćwiczenia na tylny akton barku.
Artlist.io.
To już musi być zrobione. On ma obsesję na tym punkcie, co bardzo mnie śmieszy, ale fajnie, fajnie, że taką sobie wymyślił rzecz. Ja kiedyś robiłem po każdym treningu wznosy w bok. To było lata temu, z 4-5 lat temu.
Music licensing reimagined.
Też miałem taki swój pomysł i robiłem te wznosy w bok. Zawsze, zawsze po każdym treningu, nawet po nogach. Adrian tu się ustawia trochę inaczej, jak widzicie, ale nie wchodziłem mu w paradę. Dobra. Dzięki za obejrzenie. Łapeczka w górę, subskrypcja, komentarz. Dziękuję bardzo i pozdrawiam Was.
Artlist.io.
Miłej niedzieli.